Cześć, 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 z tej strony Marcel Mikicki z kanału Mikromikusyt, czyli ja dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. Jest dzisiaj 29, wy to widzicie też pewnie 29 lub 30 i zostały 2 dni u mnie, u was nawet mniej, do końca challenge'u z subskrypcjami. Naprawdę to jest mało i już naprawdę niewiele zostało i bardzo chciałabym właśnie wbić te właśnie subskrypcje. Dzisiaj chciałbym, żeby oczywiście, żebyście dodali tutaj, zostawili pod tym filmem 5 łapeczek w górę. No, myślę, że 5 i tak wystarczy. 5 łapeczek w górę będzie mi naprawdę bardzo miło. Dzięki Tapa za komentarz. Wiem, że Roblox jest więcej oglądalny, ale oczywiście ja nie cierpię Robloxa po prostu. Nie mogę, poczekajcie, oglądam sobie kartonianie. Okej, przyciszam, no i oczywiście tutaj jak wczoraj był odcinek z tego, że robię właśnie tutaj na dachu i teraz już mogę nagrywać długo. Mogę sobie nagrywać pół godziny, bo miałem bardzo mało na karcie pamięci, bo dokupiłem kilkadziesiąt giga, dokładnie 26 czy tam 24. No i mam, no i oczywiście mogę sobie już nagrywać 7 godzin i 48 minut. Nawet, no to ja tak mniej więcej każdy odcinek będzie trwał 20 minut, jakoś tak, a ten wyjątkowo będzie trwał 10, ale to spokojnie. Dzisiaj, jak zauważyliście, są już pewne zmiany. No, jeżeli nie byliście na odcinkach, no to jest balkon. Jeżeli nie byliście na tamtym, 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 no to właśnie jest balkon, a jeżeli nie byliście na tamtym, no to jest oczywiście ten wejście na dach, którego nie było. No i oczywiście balkonik się prezentuje jakoś nie najlepiej, tak, no spoko. I ogólnie, czy mam tutaj... Nie mam tutaj, a czy mam u mnie? Mam, ale czy to wystarczy? To raczej nie wystarczy. Choć spróbuję, no zobaczmy, czy to wystarczy. Tutaj tak. Tutaj. Okej. No. Ja bym mógł w sumie tutaj zrobić szkło, ale na razie szkła nie będę. Zrobimy sobie to oczywiście. Bo czemuż by nie? Zrobimy sobie tak. No to starczy mi jeszcze na... No to teraz dwa, ale nie wiem, czy zrobię dwa, czy po prostu to jedno. Tak będzie to dziwnie wyglądało. No na razie zróbmy jeszcze jedno, no powiedzmy, skoro mam, to już zrobię i chyba muszę iść po następny. Czy to był pająk, czy to była ośmiornica?
Nie wiem. Dobra, w każdym bądź razie... No fajnie, to handel. W każdym bądź razie wejdziemy sobie... Okej. Wejdziemy sobie tutaj i weźmiemy szkło. O, było szkło? Było szkło. A mam nożyce. A mam jakieś żelazo? Żelazo to chyba u góry te cenniejsze rzeczy, co nie? No ja nie wiem, czy żelazo jest teraz dla mnie cenne, bo już mam tutaj trochę rzeczy, ale no chyba jednak trochę jest cenne i to nawet bardzo. Ale no, o, jest żelazo, dobrze mówiłem, bo coś tak kojarzyłem, że to albo złoto, albo żelazo. No i oczywiście, że jest żelazo, no i teraz możemy sobie zrobić nożyce, bo nożyce są już teraz często bardzo nawet i to bardzo nawet często potrzebne. Ja sobie odłożę ten właśnie ten, jak to się nazywa, żelazo. <laughs> Brakowało mi słowa. No i teraz oczywiście schodzimy sobie na dół. To jest na zamykane, otwierane? Nie, ale dobra, w każdym bądź razie siema. W każdym bądź razie idziemy sobie już tam na górę. I chyba jednak zrobimy szkłem. Jednak chyba wolę ze szkłem. Nie wiem jak wy. Nie wiem jak wy oczywiście, ale ja wolę jednak chyba ze szkłem niż z tym. Jak ktoś napiszcie w komentarzach, że woleliście tak, to tak zrobię. Ale na razie sobie zróbmy tak. No oczywiście to się szybko robi, no to w sumie mogę już sobie zrobić. No i teraz szkło. Gdzie ja mam szkło? Szkło ja mam... Trzymajcie mnie. Dlaczego? Naprawdę nie wziąłem szkła? Nie wziąłem szkła, no Jezu Chryste. Jak ja ślepy po prostu. Ślepy jestem. No może tak, no bo się zejdziemy. W każdym razie już w sumie możemy to tutaj zrobić, już nie będziemy tutaj u góry, bo bez sensu. Tutaj też oczywiście zrobimy sobie. Tutaj też. I teraz dopiero wejdziemy. No jednak sobie wejdziemy oczywiście. No a dlaczego w sumie by nie można wejść, no to wejdziemy. I ogólnie to tak. Szkło jest. No jakby takie było przezroczyste, nie z tymi kropkami, to by jeszcze ładniej to wyglądało. No ale tutaj jest szkło i myślę, że nawet pod tymi deskami możemy sobie zrobić szkło. A więc ja wezmę sobie to. Okej. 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 Nie. Dobra. Mam. Mam.
Mam. Reklama, bo dlaczego by nie w środku odcinka? No dobra. I tak. I tak. I tak. I tak. No dobra. Za chwilę sobie po to zejdę. Na razie sobie zróbmy. Raczej mi starczy. 2, 3, 4, 5. Gdzie mam tą drabinę? Tutaj mam. O, zostało mało a nie, dobra, po prostu się zrobi. Tak. Tak, o. I jest akurat. Teraz trzeba wziąć szkło z powrotem. Jak myślicie, starczy mi? Nie no, chyba powinno mi starczyć. Tak. <laughs> Jak ja to mam? Nie tu. No. Kurczę, no i teraz nie wiem, czy mi starczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i by mi starczyło, gdyby nie to, że to się postawiło. No kurczę. No. Jezu, jak ja głupi. Głupi jestem, głupi. Naprawdę, Jezu. Wszystko było okej, ja postawiłem tu szyby. No kurczę, no ja głupi po prostu jestem najgłupszy. Najgłupszy. Da się to nożycami? No oczywiście, że nie, no bo po co? Po co, dlaczego to nożycami? Po prostu nieraz nie mam siły na tą grę, bo się stawia tam, gdzie nie chciałem stawić. Tutaj jeszcze zostało coś, cokolwiek. Naprawdę szyb teraz nie mam. Mam piasek. No mam piasek, no to wezmę piasek, przepalę. Nawet teraz mogę to zrobić, nie będę robił pauzy, no bo mogę zrobić dłuższy odcinek. No to zrobię, ile już trwa. Bo już widzicie, już trwa mniej więcej tyle, ile każdy odcinek, a jeszcze się nie żegnam. Teraz to już by się skończyło, albo jeszcze bym się żegnał dopiero, ale dobra. Nie tu, co ja robię w piecyku. Jezu, jak ja głupi. No, głupi jestem nieraz po prostu. Dobra. I zróbmy sobie, no jednak sobie zrobię pauzę. Dobra. Mam to. Postawię to lepiej jednak z tej strony, żeby nie ryzykować, że się tam coś zrobi. Tam się jeszcze przypala. Oczywiście, jak możecie teraz właśnie widzicie, przypala jeszcze, ale jak zobaczcie, teraz efekt końcowy, na razie zacięło trochę. No i efekt końcowy jest taki, takie, wiecie, jak są tacy youtuberzy, którzy nagrywają jakieś takie podsumowanie i takie, wiecie, kamera tak bardzo wolno i tak pokazuje. Tu, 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 tu. I tak się właśnie oto prezentuje nasz balkonik. O, pajączku, co ty tam robisz?
Nie no, żartuję, oczywiście nie. Tak się nie robi, tak się nie robi, tak się nie robi, oczywiście, że nie. Dałbym radę? Tą meduzę? Ej, prawie. Dobra, siema pajączku, oczywiście, no ja się boję pająków, no. Kto by się nie bał, no właśnie, kto by się nie bał. Ja się boję oczywiście, ja nie wiem, jak wy napiszcie w komentarzu i oczywiście propozycję na następny odcinek, oczywiście nie Roblox, nie cierpię Roblox, jak słyszeliście na samym początku, ale ja już bym się z wami żegnał. A więc ogólnie, no ten mówiłem, że tak będzie 10 ileś tam, no bo ten akurat tak wyjątkowo, ale teraz filmy będą 15-20 minut, bo wcześniej mogłem tak gdzieś, jak nagrywałem quiz, no to tak było 14 minut, no a później już coraz mniej, po 12 nawet się nie żegnałem. Kurczę. To jasnej, ciasnej. Cześć! Czekajcie, nie, ja muszę wyjść z Minecrafta i się z wami tam pożegnam. Zapisz i zamknij, dobra. <laughs> Cześć, trzymajcie się. Do zobaczonka, Eleczko i papa, jak mnie zaatakował. Pamiętajcie, subskrypcje. No bardzo chciałabym, no nie jestem pewien, czy się uda, raczej nie, ale dobra, no w każdym razie mam nadzieję, cześć, trzymajcie się, do zobaczonka, Eleczko, jeżeli coś jecie, to smacznego i papa! Pum. Tekst skopiowany od Lachu, Lachu FIFA, Lachu, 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 pa!